2 sierpnia. 2 sierpnia i karta dla Państwa dnia to karta Trójka Pentakli. Tarot mówi w ten sposób. Inwestuj, wchodź w układy, rób wszystko to, co ma podnieść Twój stan posiadania, ale i również Twoją pozycję życiową. Jest to karta, która bardzo mocno namawia do tego, żeby nie bać się wchodzenia w jakieś współpracę, nawet w spółki. Mówi o tym, że wszystko to, co zrobimy dzisiaj, przyniesie nam w przyszłości profity i sukces. Natomiast w sprawach partnerstwa Tarot w tym momencie odsyła Państwa uwagę do tego, że chyba nie do końca jest równowaga w Waszym podziale praw i obowiązków. Ktoś zdecydowanie tutaj góruje i chyba nie zawsze jest to sprawiedliwe górowanie. Proszę to sobie po prostu przemyśleć. Polecamy się. dobrawróżba.pl.